Dzisiaj do odmiany jesteśmy w Białymstoku. Jedziemy do miejscowości Siemnocha koło Białegostoku i tam pan Jarek wymieniał swój kocioł w ramach dotacji, postawił na Blaze Green osiemnaście kilowatów. Dom sto czterdzieści metrów, do tego bufor. No zapraszam Was na materiał, na materiał, żebyście zobaczyli, jak wygląda kotłownia, reakcje właścicieli, no i przede wszystkim zobaczyli, co ma do powiedzenia instalator, który montował ten kocioł. Jest i pan właściciel.
<laughs> Witam.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
No fajna historia, bo brat, brat, dobrze mówię?
Super historia. <laughs> Tak, brat.
Brat wcis-, brat rodny nie wcisnął, tylko y, zaproponował fajne rozwiązanie grzewcze, tak?
Rodny. Polecił. Tak, tak, tak. Aczkolwiek szczerze powiem, że z początku nie byłem przekonany.
Nie był, nie był pan przekonany, ponieważ
Tak, tak. Ponieważ no, jeżeli się tego nie widzi, no to trudno tak sobie to wyobrazić, że to, że to, że to tak będzie elegancko, nie?
mhm. kupować kota w worku, tak? Mhm.
No, a niestety stało się, co się stało?
No a jak pan dojrzewał do tej, jak pan dojrzewał do tej, do tej decyzji?
Gdy dorastałem. <laughs>
Tak, do, a dorastał pan. A długo pan dorastał?
Trzy miesiące.
Trzy miesiące. Ale to polegało na czym?
Tak.
Na oglądaniu filmów, na czytaniu.
Tak, głównie, głównie, głównie na oglądaniu filmów.
Mhm, mhm. No tam fajnie rozmawialiśmy. Pan powiedział, jak to będzie tak jak na filmach, to to może być fajne, tak?
To może być fajne, tak.
<laughs> Tak?
No i to mnie przekonało, bo nie miałem gdzie podejrzeć, jak to wygląda, nie?
Mhm. Mhm.
Po prostu, no i tylko z filmu.
No fajnie, bo to towar deficytowy.
I ryzyk fizyk, ale opłaciło się.
Tak. No fajnie, super.
<laughs> Na tą chwilę tak, no.
Natomiast pan tutaj y, też, jak rozmawialiśmy, fajną rzecz pan, znaczy inaczej. Pan ma w cudzysłowie zaszłości z poprzedniego kotła, prawda?
No tak.
A na czym one polegały?
<laughs> Na bieganiu do pieca.
Na bieganiu do pieca. <laughs> No i biegał pan do pieca i co dalej?
No i chudłem. <laughs>
<laughs> A teraz jest kłopot. <laughs> A tak poważnie. Do poprzedniego kotła pan, pan przychodził troszkę y, częściej, prawda?
No tak, no nie ma co ukrywać.
Tutaj pan też jakby chciał, y, też pan jakby chciał y, y, idąc starym systemem, sprawdzić, co się w kotle dzieje, prawda?
No tak.
I co się, co się wydarzyło? No, okazało się, że nie trzeba go otwierać, prawda?
No, że nie trzeba go otwierać. Nakłaść, zamknąć i koniec. I nie interesować się tym.
I nie interesować się, to, to na tym polega, na tym polega ta wygoda, prawda?
Tak. No tak, bardzo <laughs> szczerze powiem, że wygodny jest.
Zaskoczył się, była zaskoczony.
Jestem zaskoczony na to chwilę, tak. Zobaczymy, co zima pokaże.
Nie no, na pewno, na pewno będzie dobrze jakby.
Ale ja myślę, że jeżeli teraz jest dobrze, to i później będzie. Wiem.
No, yy, a sama obsługa jako obsługa to jest...
Bardzo prosta.
Mhm.
Bardzo prosta obsługa, nie ma nic prostszego. Dla mnie. Bałem się.
Poprzedni kocioł był na miarkowniku ciągu chyba, tak?
Na miarkowniku ciągu.
Mhm.
Tu jest na wentylatorku. Otwiera się, rzuca się papierek, drzewko i wszystko.
Idzie, idzie.
I, pozamyk i pozamiatane, tak.
Yy, poprzednie rozwiązanie było bez bufora chyba, tak?
Zamykamy. Bez bufora, tak.
Mhm.
No.
Czyli znowu ten proces napalenia wody i jakby y, czekania na ciepłą wodę był dosyć, dosyć wydłużony, prawda?
Tak, tak, no nie ma co tam ukrywać, że to było.
W tym momencie jest trochę inaczej. Generalnie jeśli chodzi o instalację, teraz się one trochę zmieniły teraz w zasadzie.
No tak, doszły pompki. Pierw chodziło to na grawitacji.
Mhm.
Teraz doszły pompki, no ale muszą być.
No pompki muszą być, no i doszedł nam bufor, czyli akumulator, ciep- akumulator ciepła.
<laughs> Doszedł bufor, także. Tak. No.
I też widzę, że jest fajnie podłączona, znaczy jest tak jak powinno być podłączone, czyli najpierw bufor, z bufora idzie dopiero na, na, na zbiornik wody użytkowej.
Tak, tak. I, na, i tak samo na grzejniki, no. Nie, nie idzie bezpośrednio z pieca w grzejniki.
Ale były takie przypadki, gdzie, gdzie do nas dzwonili instalatorzy, czy mogą podłączyć sobie bufor najpierw, a dopiero później, yy, inaczej, zbiornik na wodę najpierw, a dopiero później bufor.
A ja no, też miałem taki pomysł, żeby podłączyć ten piec prosto w instalację.
To nie, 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 to tak nie działa. To jest, <laughs> to jest akumulator ciepła, który rozdziela.
Ale taki pomysł już był. <laughs> Ale nie, no już teraz wiem, że jest potrzebny, że, że, że się po prostu sprawdził.
Mhm.
No.
Zapas drewna na długo pan ma?
A trzy lata najmarniej, tak.
Na trzy lata do przodu. I to już jest drewno sezonowane.
Tak, już po dwa lata.
Yy, mieszane, iglaste, mieszane.
Yy, mieszane, brzoza, brzoza, sosna. Mhm.
Mhm. Czyli już taka wilgotność około dwadzieścia procent.
Tak. No, super. Nie no, powiem, że elegancko.
Yy, jeśli chodzi o samą dotację, to jakby robione było przez fundusz, przez czyste, przez, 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 przez czyste powietrze, czyli lista ZUM, tam była moc kotła i wymiana sztuka, sztuka, sztuka za, za sztukę.
Czyste powietrze. Tak, tak. Tak. Tak, tak. Tak, tak, tak.
No kocioł jest, jest certyfikowany, nie ma się co bać, kotły na drewno, <laughs> kotły na drewno są na liście ZUM, bo znowu są też różne opinie, jak może kocioł.
Nie no, jeżeli by nie był, to bym go nie brał.
No tak, no logika, logika, logika.
<laughs> To logika.
Dobra, ja życzę miłego użytkowania i do zobaczenia.
No dziękuję. No, polecam, polecam.
Wszystkiego dobrego.
<laughs> Dziękuję.
Co ja tu zamontowałem? Zamontowałem tutaj Blaze Green osiemnaście kilowatów. Tak jak widać.
Tak jak widać, dokładnie.
<laughs> Tak jak widać, tak.
Wolę zapytać, żeby ci, co nas oglądają, wiedzieli na sto procent. Natomiast rozmawialiśmy wcześniej, fajną rzeczą, którą powiedziałeś, jak ten kocioł tu się znalazł.
No. Jak tu się znalazł? No brat starał się o dofinansowanie.
Mhm.
Dostał dofinansowanie, no jako że robię tu usługi.
Mhm.
Zapytał się, jaki ten kociołek na zgazowanie drewna zamontować. No czyli poleciłem, wiadomo, <laughs> Blaze'a.
Do Blaze'a.
Teraz pewnie zapytasz, dlaczego?
Czy ja chyba nawet wiem, ale mów. <laughs>
Dlaczego? Wiadomo. Podtrzymanie żaru, yy, sonda lambda, termostat z tyłu, tak.
Sonda lambda.
Nie musimy lodomatu zakładać nic. Wentylator wyciągowy.
Wentylator.
Cóż dodać? Cóż powiedzieć?
Długo ten kocioł tutaj pracuje?
Ile będzie? Z miesiąc? Dwa miesiące.
Dwa miesiące.
Dwa miesiące już pracuję.
Dwa miesiące. No i teraz to jest stosunkowo krótki czas, jeśli chodzi o sam kocioł, tylko powiedz mi, jest zauważalna różnica między pracą w tym kotle, a w tym poprzednim, który był?
No. No słuchaj, różnica jest na pewno. No wiadomo, mamy tu bufor.
Mhm. Znaczy wcześniej była instalacja grawitacyjna, żeby uścić, tak.
Grawi- nie, grawitację mamy dalej.
Mhm. A, tak jest.
Mamy lato. Codziennie musiałeś palić na wodę, tak?
Mhm.
Tutaj teraz z tego, co patrzyliśmy, zeszliśmy, wygrzeliśmy to wszystko, to nawet, nie wiem, jak co trzy dni? Co trzy dni jest rozpalane tylko na wodę.
W tym momencie.
W tym momencie.
Czyli ta opcja podtrzymania żaru na tą chwilę, ona jest nieprzydatna?
Nie, nie przydatna, no bo mówię, co trzy dni rozpalasz, tak więc nie.
Mhm. Ale tak czy inaczej jest tam ten węgiel drzewny, który wystarczy rzucić papierek, kilka, kilka drewienek i jest, jest po temacie.
Tak. Wrzucić papierek, rozpalasz. Dokładnie. Dokładnie tak.
Wiadomo, kocioł jest dedykowany do tego, żeby palić po pierwsze suchym drewnem, po drugie drewnem raczej liściastym.
Mhm.
Tu na waszym terenie w zasadzie drewno mieszane czy, czy mieszane?
Mieszane. Mieszane głównie iglak, ale jest też, jest też liść, nie?
Okej, ale głównie iglak i y, jeśli chodzi o sam kocioł, iglak mu absolutnie nie przeszkadza.
Nie, no skąd? Nie, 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 nic nie przeszkadza.
On się nie smoli, jest, jest...
Nie. Nie, no słuchaj, mamy wysoką temperaturę spalania, więc jak może się spalić?
No jest kwestia jeszcze sondy lambdy i wentylatora wyciągowego, bo tu jest ważne, bo przy tym rozwiązaniu, jak ktoś pali iglakiem, no to do, dostarczanie powietrza jest w zasadzie z trzech stron, prawda?
Sondy lambda, które tym reguluje. Dokładnie.
Góra, środek, dół.
No tak i dół.
Na tej zasadzie. Ile metrów ma dom?
sto, sto czterdzieści metrów.
czterdzieści. sto czterdzieści, kocioł mamy osiemnaście kilowatów, bufor mam.
osiemnaście kilowatów. tysiąc, tysiąc litrów bufor, dwieście pięćdziesiąt litrów zasobnik na wodę.
W normalnych warunkach byśmy powiedzieli, że kocioł jest przewymiarowany, prawda?
Tak. No ale mamy bufor.
Ale mamy bufor, więc jakby znowu myślenie na temat kotłów się zmienia, ponieważ wyznacznikiem rozprowadzenia ciepła zawsze, zawsze jest bufor.
Jest bufor. Zawsze jest bufor, dokładnie.
Dużo pracy było, żeby tą instalację tutaj...
Czy dużo pracy? No słuchaj, jak każda kotłownia.
Mhm.
No, wiesz, jak się to robi na, na co dzień, tak, to, to jest instalacja jak każdą, tak powiem.
Mhm. Na co dzień? Tak, to jest... Mhm.
Nie, nie jest to trudna instalacja, no jest prosta instalacja. Mamy grzanie na grzejniki, jedną pompę z mieszaczem, no i drugą mamy na wodę, tak?
Mhm. No ale tutaj od właściciela domu mówimy, że jest dodatkowo, mówił, że jest dodatkowo regulator pokojowy, czyli jest większa kontrola tej temperatury.
Tak, tak, regulator temperatury.
Mhm.
Która, regulator pokojowy, który steruje pompą.
Mhm.
Nagrzejemy pomieszczenie, włączamy pompę, tak?
Panie i panie są bardzo ciepłolubni, więc tutaj muszą być temperatury wy wysokie.
No, dodamy. <laughs> Temperatury muszą być.
Na szczęście daje radę, kociołek, tak będzie dawał na pewno.
Daje radę, czyli mamy, czy mamy sto czterdzieści metrów, yy, budynek parterowy, dobrze mówię, czy, z poddaszem, no i za chwilę wejdzie nam wymiana okien, więc znowu to, to zapotrzebowanie na ciepło będzie, będzie, będzie troszkę, troszkę niższe.
Yy, z poddaszem użytkowym. Będzie mniejszy. Trzy dni, tak. Grzejemy tylko wody, no to już jest chyba wygoda, nie?
Dobra, jeszcze... Mhm.
No, moim zdaniem, jak chodzi codziennie rozpalać do tego pieca, więc tak dwa dni możemy sobie zagospodarować na coś innego.
Wiesz, że wziąłeś dużą odpowiedzialność, polecając ten kocioł? <laughs>
Wiem. <laughs> Nie, myślę, że nie będzie źle. Myślę, że, że nie.
Nie no, na pewno nie będzie źle.
No.
Na pewno nie będzie źle. No, z takich ważnych rzeczy yy, my jako Blaze jakby wymagamy, żeby taki gość jak ty, który montuje kocioł, miał odpowiednie dokumenty do tego, czyli certyfikat, żeby, żeby ten kocioł zamontować, bo trzeba zaznaczyć, nie każdy może montować taki kocioł.
Mhm. Nie, no tak, no uruchomienie, pierwsze uruchomienie wszystko musi wykonywać no, autoryzowany, autoryzowany instalator, tak?
Tak, tak. No i, i też jakby powtarzamy z mantrą, że jeśli instalator montuje pierwszy raz ten kocioł, to nasz serwis przyjeżdża i razem uruchamiają, żeby jakby zobaczyć wszystkie, wszystkie za, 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 za i przeciw.
I uruchamia. Dokładnie tak. Dokładnie tak było.
A jakby y, nauka samego sterownika trwała długo, czy
Nie, bardzo prosto w obsłudze sterownik.
to jest raczej intuicyjne?
Nie mówię tym bardziej, że z Plumem już współpracowałem wcześniej, nie?
Mhm.
Tak więc mówię, no jest, jest to prosto, bardzo prosty sterownik w obsłudze.
No to mega, bo tutaj też trzeba pamiętać, że przy każdym rozpaleniu, żeby sobie przerusztować i wtedy w zas- mhm.
Tak, to wszystko wiadomo. No to chłopaki mówili, nie?
I wtedy w zasadzie raz na rok, raz na rok zrobić ten głębszy serwis i jakby, jakby na tej zasadzie.
Dokładnie.
No nic, no to fajnie było się spotkać, pogadaliśmy chwilę, o to chodzi.
No. Dokładnie.
I kolejnych takich kotłowni życzę.
No jest następny, jest też kociołek będzie do uruchomienia taki.
No to super, no to powodzenia i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Dobra, dzięki.